Cześć, z tej strony Mirek, witam Was na kanale Technologiczni. siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku rozpoczęła się Industriada. Jako jedno z pierwszych miast na szlaku zabytków techniki świętowała mała miejscowość Poręba. Ta, jak wspomniałem, niewielka miejscowość skrywa w sobie ważne dla historii przemysłu miejsce. Jest nim wieża gichtowa, która powstała w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Wieża ta skrywa w sobie wiele pamiątek po minionej epoce, kiedy to region ten był potęgą hutniczą. Uroczystość rozpoczęła się poczęstunkiem przybyłych gości, charakterystyczną dla tego regionu potrawą, którą są prażonki. Industriada to czas zabawy. Poręba uczciła ten czas występami młodzieży ze szkoły podstawowej numer jeden imienia Wojska Polskiego oraz zespołami muzycznymi i artystycznymi działającymi w Miejskim Ośrodku Kultury. Wśród najmłodszych artystów pojawiły się dzieci z przedszkola numer jeden imienia Misia Uszatka w Porębie. Oczywiście nie zabrakło lokalnych władz, w tym burmistrza pana Ryszarda Spyrę. Dopisała również widownia, która głośnym aplauzem witała wszystkich nowych artystów. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę.